Panie profesorze, e, jakie terapie nazwałby pan e, kamieniami milowymi w leczeniu cukrzycy?
No to zależy, jak daleko wstecz spojrzymy. No, największym przełomem było niewątpliwie odkrycie insuliny. Za trzy lata będziemy obchodzić jej stulecie, stulecie odkrycia tego hormonu i jego działania i to będzie w diabetologii wielkie wydarzenie. A potem kolejne grupy leków, które wchodziły. Pierwsze leki doustne, metformina, pochodne sulfonylomocznika, to się działo sześćdziesiąt ponad lat temu, więc leczenie cukrzycy już ma rzeczywiście długą historię. Natomiast ostatnia dekada, ostatnie piętnaście lat to jest okres no, bardzo żywiołowego rozwoju leczenia cukrzycy i ten okres dlatego jest przełomowy, że myśmy otrzymali leki, które nie tylko obniżają cukier, no bo to każdy lek na cukrzycę ma obniżać cukier we krwi, to nie jest nic szczególnego, ale otrzymaliśmy leki, które po prostu zmniejszają ryzyko sercowo-naczyniowe, czyli no mówiąc bardziej y, prostym językiem, pacjenci, którzy te leki przyjmują, po prostu rzadziej umierają z faktu przyjmowania tych, a nie innych leków, a nie tylko z faktu, że mają obniżony cukier. No i to jest niewątpliwie taki przełom, bo myśmy w diabetologii takich leków w zasadzie no poza podejrzewaną o korzyści kardiologiczne metforminą nie mieli. Dla nas takimi wiodącymi lekami w redukcji ryzyka sercowo-naczyniowego w cukrzycy były na przykład statyny do obniżania cholesterolu. Natomiast teraz mamy leki, które są stricte lekami diabetologicznymi, a niosą ze sobą bardzo dużo dodatkowych korzyści.
E, A czego brakuje najbardziej e, diabetologowi leczącemu diabetyków?
No na pierwsze, yy, znaczy cisną się na usta słowa, że absolutnie wszystkiego. E, znaczy nie brakuje nam jednej rzeczy, a raczej jednego, jednej istoty, mianowicie pacjentów nam nie brakuje. Tego nam nie brakuje na pewno. Natomiast brakuje nam i poziomu kontraktu z N F Z u, brakuje nam pielęgniarek, z którymi moglibyśmy współpracować, brakuje nam jakby finansowania samej edukacji, brakuje nam również tych możliwości nowoczesnego leczenia, bo tak naprawdę od dwudziestu lat poza niektórymi insulinami nic nowego w leczeniu cukrzycy typu drugiego nie zostało zrefundowane, a dwadzieścia lat to jest ogromny okres. Także no my leczymy jak umiemy, stosujemy terapie tradycyjne, one robią to, co robią, czyli cukier obniżają, ale no, chorzy już powinni móc korzystać z leków, które my cały czas mówimy nowe leki, ale już takie nowe nie są, bo leki z grupy inkretynowych za chwilę minie piętnaście lat, jak są dostępne, a inhibitory S G L T dwa są już siódmy rok na rynku. Także nie, u nas są na rynku, tylko są po prostu nierefundowane, także nie, my mamy wszystkie leki, które ma świat, to w ogóle nie, z tym nie ma problemu, także teoretyczna dostępność istnieje, praktyczna dostępność no, nie istnieje i my po prostu no, nie mamy jak pacjentów po prostu leczyć tak jak na to, nawet nie to, że zasługują, ale powinni być leczeni. Używamy takiego sformułowania w tej chwili, że niesięganie po te nowe leki, które po prostu zmniejszają ryzyko sercowo-naczyniowe, jest krótko mówiąc nieetyczne.
No przynajmniej nie proponowanie choremu takiego leczenia, ale to z kolei naraz rodzi frustrację, bo no, ogromna większość chorych nie jest w stanie wydawać kilkuset złotych miesięcznie na taką terapię, od stu do pięciuset złotych.
Panie profesorze, wspomniał pan o tym, że nie brakuje pacjentów. E, Cukrzyca wiąże się w dużej mierze ze stylem życia. E, Czy otyłość zawsze e, równa się cukrzycy?
No, gdyby to tak było proste, to byśmy mieli jedną jednostkę chorobową. Otyłość powoduje wystąpienie cukrzycy typu drugiego u osób, które nie są w stanie, to w dużym uproszczeniu, ale tak to cały czas uważamy, że, że ten pogląd jest słuszny. Yy, więc występuje cukrzyca u osób otyłych, u tych otyłych, którzy nie są w stanie zrekompensować narastającej insulinooporności. W otyłości tkanki bronią się przed działaniem insuliny. To działanie polega głównie na tym, że komórki wchłaniają glukozę, jak się jej nie spala, zamieniają ją na tłuszcz i magazynują na przyszłe czasy, kiedy na przykład nadejdzie głód. No więc u osób otyłych te komórki są obładowane tłuszczem, nie chcą reagować na insulinę, rozwija się insulinooporność i organizmy części osób otyłych radzą sobie z tym dobrze, produkując bardzo dużo insuliny, która po prostu bombarduje te komórki nieustannie i zmusza do wchłaniania glukozy. U osób, które nie są w stanie wyprodukować tyle insuliny, rozwija się cukrzyca. Czyli tak naprawdę jest to już na tym etapie rozumienia dość skomplikowane, no bo gdy widzimy osobę otyłą wchodzącą do naszego gabinetu, to stereotypowo można pomyśleć, no tak, ma cukrzycę, nadciśnienie, bolą go kolana i początki depresji. To wszystko jest prawdą, z wyjątkiem tej cukrzycy. Są osoby monstrualnie otyłe, które cukrzycy nie mają, mają tylko bardzo wysoki poziom insuliny we krwi, bo ich trzustka jest w stanie tyle wyprodukować. Ale z drugiej strony jest to kwestia czasu. Najsilniejszym czynnikiem wystąpienia cukrzycy jest wiek. Jeżeli ktoś jest otyły, miał w rodzinie kogoś chorego na cukrzycę, to z każdym rokiem rośnie ryzyko, że tę cukrzycę w końcu dostanie. No i po sześćdziesiątym roku życia w Polsce co czwarty człowiek ma cukrzycę typu drugiego.